Let's go.
Let's go. Właśnie mieliśmy tutaj naprawę żylandora.
Żylandora. Bardzo miło, kulturalnie, szybko. O, jeszcze światło nam zostawili.
No.
No, gdzie to?
Ale co oni tu poprawiali, to tak do końca nie wiem.
On tak wisiał, tak wiesz co, jakby...
Wiesz co?
Tak, wiem, o co chodzi. Wczoraj był tak jakby na tych dwóch długościach.
Tak, faktycznie, no. Ale wydaje mi się też, że żarówki dokręcili.
Ale napisałam wczoraj, bo oni się pytali wczoraj w WhatsAppie, czy mogą przyjść to zmienić. Mówię, że nie, dobra, luz, nie potrzebujemy, zrobicie sobie to, jak wyjedziemy. Nie, nie, to w ogóle chodzi o bezpieczeństwo, absolutnie musi to być zrobione dzisiaj. Teraz ja to przesuniemy. <laughs>
<laughs> O ja pierdzielę, chyba nigdy takiej ławy tak ciężkiej nie widziałem.
I nawet oni ładnie pachnieli. Czujesz ten zapach?
No prawdopodobnie babka w taksówce wczoraj też miała perfumy przy sobie i w razie czego psiu psiu.
No. Znaczy nawet oni, no ja wiem, jak to zabrzmiało, ale do nas jak przychodzi taki pan jakiś, czy jeden, czy drugi,
No, źle. No.
taki, jak to się mówi, złota rączka.
Tak.
Nie zawsze jest tak kolorowo. Sami wiecie.
To się mówi konserwator ładnie. No nie?
Nie, ale wszystko tak fajnie, schludnie, nie? I kulturalnie.
A brzydszych określeń jest dużo więcej. No nie? Czekaj, będą zjeżdżali windą?
Może tu po prostu nikt... Może tu nikt nie śmierdzi w tym kraju, wszyscy pachną. To się jakoś blokuje?
No i teraz zobacz, czy przekręci się w drugą.
Znaczy, nie wiecie. Jak to zablokować?
Dobra, jest lock, tak? Dobra. Tak się otwiera, nie?
Znaczy on się sam otwiera. On się sam otwiera. A może trzeba poczekać, znowu ten kod tu wprowadzić. Ej, my zawsze, bo wcześniej to sobie wychodziliśmy po prostu.
No to wychodzi.
To się nie zamykało? Bosko, poczekaj.
<laughs> No.
Ma to specjalnie wielu wartościowych rzeczy, ale... Czekaj, co ja tu mam? Uno momento. Już mam.
Czekaj, no tu jest kluczyk.
No już to próbowałam, geniuszu.
Weź sobie odbierz spokojnie.
Nie chcę tego odbierać. I co?
No, teraz właśnie.
Nie, ale on tylko otwiera.
I właśnie... Czekaj. Dobra. Jest. No przecież tam był obrót, nie? Jeszcze. Zawsze. Żeby ten zamek Nie.
On się sam obraca.
Musiałaś obrócić, żeby wyjąć zasuwę. I teraz tą zasuwę włożyliśmy i z powrotem, żeby ją odsunąć, trzeba wpisać kod. No tak to działa.
Dobra, zamknęła się myślę.
Ale to jest logiczne, to ty możesz nie kumać.
Tak nie zrozumiem.
No sam nie wiem, gdzie jest granica takich żartów, ale gdzieś jest, kiedy się odnajdę.
Czy za SMS-y, które do mnie przychodzą, też płacę?
Tego nie wiem.
Muszę sprawdzić.
No. Hello.
Ale to byłoby chyba bez sensu, nie?
O.
Musisz...
No.
Ale zimna ta butelka, trzymałam ją w ręce.
Daj, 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 ja to wezmę.
No czekaj, czekaj. A nie wiem, gdzie to będzie. Te połączenia odebrane. Mhm. Nie, czyli chyba tylko za przychodzące to nie płacimy, nie? To znaczy, że za połączenia, tak, ale nie za SMS. To lepiej.
Lepiej. Teraz idziemy tu i...
Tak.
Tak, zaczynamy tak jak wczoraj, no nie? Dobrze. Wow!
Tam to zimno było w ogóle, teraz mi się wydaje.
Ale ekstra.
Ale pachnie. Mamy zielone.
Fajnie.
Maybach cofnął. Widzisz?
O. Tutaj.
Tak. Ja mogę wciskać.
No.
Patrz na tę wieżę. Ponad 400 metrów, grubo. I zobacz, że ta tutaj nie widać, że jest dużo wyższa od tego.
O.
No nie?
Nie.
A te faktycznie teraz zobacz. Te wyglądają na maciupki, nie?
No tak.
Niezłe jajca. No nie?
Naprawdę tu jesteśmy.
Tak.
<laughs>
To się dzieje naprawdę. Tutaj wczoraj wysiedliśmy. Tu jest gorsza okolica, bo tu jest to skrzyżowanie takie i no tu nie ma co robić, nie?
Tu myślę, im dalej tam w tamtą stronę.
No.
Ale zobacz, jak ważne jest, jak wybierasz miejscówkę, nie?
Tak.
Może być bardzo blisko, ale na przykład tuż za tą estakadą, czy jak to się tam nazywa.
No. Już jest tak.
Już jest mniej fajnie, nie?
No. Zastanawiam się, po co ci ludzie tutaj wczoraj chodzili, zobacz, i idą tak samo tym środkiem. Nie, nie wiem po cholerę.
A może wyszli gdzieś...
Tam, widzisz?
No, patrz, jaki samochód. Jaki fajny. Co to jest w ogóle?
No. To jest Bentley, proszę pani.
Ale ładnie.
No.
Jak zabawka, nie?
Ładnie, pięknie.
Władkowi by trzeba było zrobić.
No, Władkowi zaraz zrobię tutaj foty. Cyk. Mamy.
A co to jest?
Jeepów bardzo dużo jeździ, Wranglerów. O, tu jest identyczny jak Krzyśka, patrz. Nawet kolor się zgadza.
Chciałam mu z boku zrobić zdjęcia, jak będzie jechał, ale... Co to jest?
Szczerze, nie wiem. Nissan Patrol.
Nissan.
Ten nawet nie wiedziałem, że jest teraz taki.
Fajnie wygląda. W ogóle te białe tutaj fajnie wyglądają.
No.
Jo, jak w Ameryce.
Ej, tu się w ogóle...
Poczekaj, nie spieszy mi się, bo samochody oglądać. Co to było?
Słucham?
Co to było? To czarne tam.
Czarne GMC, tak.
GMC.
Tam jedzie siódema, zobacz, biała.
Podobają mi się takie bardzo. Tamte mi się... Wczoraj na taki też zwróciłam uwagę, pamiętasz?
Wiem, wiem, wiem.
Bardzo mi się podobają.
Trochę jak w tym. Podobały mi się też tego typu samochody w tym serialu.
911, proszę bardzo.
Jaki to był serial? Ten o amerykańskich tych politykach.
House of Cards.
I tam też jeździli tego typu samochody.
Ale tam były Chevrolety.
Co to było?
O, biały Range pięknie się tutaj prezentuje. Tu, tu, tu. I od razu za nim zobacz.
No. Więc nie wiadomo, gdzie patrzeć, tyle ich fajnych jest.
No. Bentley. Kolejny.
I ten to chyba nie ruszy, nie zobaczę go znowu.
Myślę, coś tu jest nie tak, bo i my długo czekamy, i oni. Tam zobacz, jak jedzie Ford.
Tutaj to w ogóle zauważyłam,
To jest chyba prawdziwy Raptor, czy mi się zdaje? Raptor, tak, tylko to jest ten większy, F-150.
no z przodu wygląda lepiej niż z boku akurat.
G-klasa, zobacz jaka malutka. W ogóle nie zwracasz uwagi. Siódema na taksi.
Ja na takie małe to nie zwracam uwagi, ja patrzę na te.
Wiem. Lambo, Urus. Dwa nawet obok siebie, Basiula. <laughs> Stoimy na pierwszym skrzyżowaniu.
Tak? No to jest w ogóle inny świat.
Jedziemy.
No nie zdążyłam oczywiście.
Basiula.
Ja.
Zobacz, jedzie twoja piątka. Patrz jaka bieda. <laughs>
To bieda.
No zobacz tutaj nawet. Pierwsze skrzyżowanie.
Ja.
Mamy zielone. No.
I trzy jakie stoją.
No.
Chodź, chodź.
Dobrze, idę, idę. G-klasa, druga G-klasa. Tutaj to w ogóle na G-klasę to się nie patrzy.
No w ogóle Mercedesy, BMW tutaj to tak wyglądają.
No tutaj tak, jak chcesz się wyróżnić, to chociaż Bentleyem trzeba. Ale Lambo dużo jeździ. Bo widziałem też z okna.
A Toyoty to w ogóle jak u nas nie wiem co.
Tutaj Toyota Camry to jest jak Opel Astra na taksówce u nas, nie? Czy inny Prius. GMC jest bardzo dużo.
Bardzo mi się podobają.
Wiem. Ale to jest to samo, wiesz co, Chevrolet.
Być może, ale aż tak nie rozróżnię.
No.
Bo coś czuję, że ja się wywalę tutaj, to jest mocno prawdopodobne.
Ja chyba szybciej, zobacz.
W ogóle jak się zmieniło. Wczoraj wieczorem było całkowicie pusto, nie?
Tak. Wrangler.
Też nie robi wrażenia.
Nie wiem, gdzie patrzeć.
No.
O, właśnie.
No.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Stoi to biedne Lambo, się tam grzeje. Widzisz?
Słychać go nawet.
No. O, tu jest, widzisz, taki Tahoe stoi. To jest to samo co GMC, tylko Chevy jest tak jakby trochę biedniejszym samochodem.
Tylko to GMC chyba z przodu jest taki bardziej ten.
Ono ma, no trochę inny przód i tak.
Jezu, jakie zapachy.
Tak.
O!
Dobra.
Ale ma ładny. No kojarzę, że w Egipcie często takie zapachy też czuliśmy.